Aj, to technologia mnie ostatnio testuje, słuchajcie. Słuchaj. <laughs> Trzeci raz nagrywam, no nic. Czy rozwój to bzdura? Czy samorozwój to bzdura? Odpowiedz. Daj znać w komentarzu. Dzisiaj spróbujemy się z tym zmierzyć troszeczkę, tak? Też w komentarzu, czy tam w opisie będziesz miał linka do super live'a, tak? Który otwiera oczy człowieka, który był, można powiedzieć, trenerem, był też mentorem, znaczy jest nadal, tak? W, w tak zwanym ogólno pojętym samorozwoju. Kto z Was jest dłużej, powiedzmy, online, kto z Was jest dłużej w biznesie sieciowym i tak dalej, no to wiecie, że ostatnie pięć sześć lat, powiedzmy, przed jeszcze tym, przed covidozą, to były duże eventy, tak, chyba rekordowe to po dziesięć tysięcy ludzi gromadziły na stadionach. No i wszędzie słyszałeś, jesteś zwycięzcą, możesz wszystko, prawo przyciągania, otaczaj się pozytywnymi ludźmi, problem zamieniaj na wyzwanie, wstawaj rano, czytaj książki, biegaj, schudnij i wszystkie inne tam takie cuda, tak? No i generalnie obudź sobie olbrzyma. No wiadomo, tak. Ja powiem Ci tak, na żadnym takim evencie nie byłem. Na jedynym, którym byłem, zostałem zaproszony z Robertem Kiyosaki w Warszawie. To jest, byłem po prostu dlatego, że od niego wszystko się zaczęło. dwa tysiące osiem dwa tysiące dziewięć, kiedy zaczynałem biznes sieciowy, zacząłem czytać po prostu jego książki i fajnie było go po prostu spotkać na żywo. Tyle. Czy zmieniło się coś w moim życiu po tym evencie? Nie. Czy czegoś nowego się dowiedziałem? Też nie. Po prostu zobaczyłem zajebistych sprzedawców z, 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 ze sceny, którzy sprzedali za setki tysięcy złotych ludziom, którzy po prostu byli na scenie, znaczy którzy byli na tym evencie i to jest wszystko. Tak? Kto z tego wszystkiego został zwycięzcą? No ci, co prowadzili ten event. I od razu mówię, nie jestem przeciwnikiem jakiejkolwiek wiedzy. Jeśli jedziesz, jeśli byłeś na takim evencie, jedziesz sobie raz na rok, na przykład na taki event w celach zapoznawczych, networkingowych, porozmawiania z innymi ludźmi, super. Ale jeśli uważasz, że, je, że pojedziesz na taki event, pojedziesz po prostu na taką pompkę motywacyjną, możesz wszystko przez pierwsze trzy dni, piątek, sobota, niedziela, wieczorem w niedzielę możesz wszystko, w poniedziałek idziesz do znienawidzonej roboty, do znienawidzonego szefa i po prostu jesteś, kurde, sfrustrowany, bo tam mogłeś wszystko, a teraz niestety nie możesz nic. Idziesz za przeproszeniem do kibla i też wiesz, że nie możesz wszystkiego. Tak, to jest takie smutne z jednej strony, takie groteskowe, ale tak jest, tak. Dlatego dlaczego tak, dlaczego się, dlaczego poruszyłem ten temat? No po pierwsze, po pierwsze primo, tak, to, że będę nagrywał teraz codziennie e, wideo.
Po to, żeby dla siebie po prostu zrobić takie wyzwanie, a po drugie, żeby Tobie dać wartość. I od razu tutaj do Ciebie taka prośba. Daj znać w komentarzu, o czym chcesz pogadać, co, co Cię zawsze interesowało, ale bałeś się zapytać, czego nie znalazłeś może na YouTubie, czego ktoś inny Ci nie powiedział i tak dalej. Nie wiem, co Ci jest po prostu teraz potrzebne, daj znać, tak? To ma być przede wszystkim dla Ciebie. Ja oczywiście mam jakąś tam agendę, powiedzmy, mam jakąś, jakiś tam spis tematów, które moim zdaniem będą interesujące dla Ciebie, ale wolałbym po prostu od Ciebie usłyszeć. Dlatego mówię, facet, który wywodził się z rozwoju, bo ja swego czasu razem z marketerami, z moimi partnerami biznesowymi zastanawialiśmy się, w którą stronę iść, bo robiliśmy różne eventy, głównie pokazujące, jak można zarabiać pieniądze, jakie są możliwości. <clears throat> I jakby zwróciliśmy uwagę na to, że bardzo ciężko nam jest zapełnić salę na sto, dwieście, trzysta osób na przykład, gdzie w tym samym momencie na tysiąc, dwa, trzy, pięć tysięcy po prostu bilety rozchodzą się jak świeże bułki po trzysta, pięćset, tysiąc, po pięć tysięcy złotych. Możesz mi wierzyć lub nie, ale są ludzie, którzy od ostatniego eventu, na którym byli na przykład dwa lata temu, do dzisiaj jeszcze spłacają kredyt za niego. No, także tam było full, pełna sala, cała sala śpiewa z nami, z czego ni- nic nie wynikało, tak, bo zresztą <clears throat> ta osoba od rozwoju, która, którą po prostu gdzieś w komentarzu będziesz mógł zobaczyć, obejrzeć, mówi jasno, tak, że żadna osoba nie wynosiła z tego nic. Po prostu. Tak. Czyli fajnie się napompowała, super było, ale później przychodziła frustracja. Niestety, dlaczego? Bo po takim evencie miałeś puść, puściej w portfelu, bardziej pusto w portfelu. E, po jakimś czasie nic ci się w tym portfelu nie zgadzało, bo jakby no, masz wiedzę, jesteś napompowany, ale to ci już uszło, bo e, gdzieś tam nie poszło tak jak trzeba lub nie zadziałałeś lub myślałeś, że za pomocą prawa przyciągania po prostu wszystko do ciebie przyjdzie, ty nie musisz nic robić, tylko leżeć, czytać książki. No i niestety w portfelu ci się nie zgadza, no i co? No i teraz mówisz ratuj, tak? Frustrację, depresję, znam masę ludzi po prostu zajechanych po takich szkoleniach i dzisiaj niestety nic nie robią, pracują dla, znaczy nic nie robią. Zrezygnowali ze swoich marzeń niestety. Tak, masa ludzi. Dzisiaj poszli po prostu w tą tradycyjną ścieżkę. ósma, siedemnasta, ósma, dwudziesta praca. Tak to wygląda. Dlatego posłuchaj od człowieka z rozwoju, posłuchaj od człowieka, który mm, był w tym, przeprasza, jakby to jest taka swoista spowiedź, wypuścił też, to jest prapremiera jego książki, polecam kupić, ja jeszcze nie kupiłem, ale też kupię, nie po to, żeby się napompować znowu emocjami i rozwojem i jesteś zwycięzcą, tylko po prostu chcę zobaczyć, jaką przemianę przeszła osoba, która wyszła z tego rynku, tak, bo Ja od zawsze byłem zwolennikiem i uczyłem, moi mentorzy zawsze mnie tego uczyli, że jeśli chcesz odnieść sukces w jakiejś dziedzinie, to weź książkę czy poznaj osobę, która odniosła sukces w tej dziedzinie, po prostu rób dokładnie to, co ona. Jak przeczytasz książkę, a jest to na przykład poradnik, jak coś zrobić, to zrób tak, jak jest tam w tym poradniku i po prostu odniesiesz sukces, tak? Dlaczego o tym mówię? No bo zobacz, kiedy ja zaczynałem w dwa tysiące ósmym, dwa tysiące dziewiątym, nie przeczytałem wcześniej żadnej książki, nie byłem na żadnym evencie, nawet biznesowym, o już o rozwojowym to w ogóle nie mówię. I to nie przeszkodziło mi w tym, żeby w ciągu nas, po pierwsze, pierwszego miesiąca, dwóch, trzech wprowadzić dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt, sto osób do biznesu. Później to, co za-, zacząłem zauważać, to to, że ludzie, kiedy wchodzą do biznesu sieciowego, tak, muszą wywrócić sobie głowę do góry nogami, muszą przeczytać dwadzieścia książek. Ja oczywiście w tamtym roku tutaj przeczytałem dwadzieścia chyba siedem książek, tak, ale to w osiemdziesięciu dziewięciu, dziewięćdziesięciu procentach przypadków to są bardziej takie światopoglądowe, kto rządzi światem, dlaczego tak jest, a nie inaczej, dlaczego te wszystkie rzeczy, te wszystkie przypadki, które nas ostatnio spotykają, to nie są przypadki i tak dalej. One nie mają żadnego wpływu na to, czy ja nagram teraz to wideo, co teraz nagrywam, czy zrobię reklamę, czy zbiorę listę adresową, czy napiszę maila, czy pogadam z ludźmi, czy zrobię Zooma, czy zrobię live'a i tak dalej, i tak dalej. To nie ma żadnego wpływu. Dlaczego? Bo w moim biznesie są konkretne kroki postępowania, które trzeba wykonywać i trzeba je robić niezależnie od tego, czy się rozwinąłeś, czy się nie rozwinąłeś. Jeśli idziesz do roboty, zobacz, to w pierwszym dniu tak samo dostajesz e, konkretną procedurę działania, konkretną metodologię, opis stanowiska twojego pracy i po prostu wykonujesz działania, które tam są powiedziane do zrobienia. Tak samo w biznesie, tak? Jeśli masz metodologię działania, to po prostu robisz. Jeśli tego nie robisz, to ci nie idzie. W robocie możesz być wywalony, w biznesie sieciowym nie zostaniesz wywalony, niestety. I możesz tak sobie tkwić w takim zawieszeniu przez lata. I później stwierdzasz, że to nie działa. No nie działa, bo ty nie działasz. Po prostu. Tutaj za siedzenie nie płacą, ktoś mówi, dobrze, ja już długo w tym siedzę. Ja mówię, a ile zarabiasz? No ale siedzę. Nie. Także za odsiadkę nie płacą, za działanie płacą i to, co musisz wiedzieć, to to, że nie musisz po prostu zmieniać się o sto osiemdziesiąt stopni, żeby zacząć działać w tym biznesie. Rozumiesz? Nie musisz nawet umieć nagrać takiego wideo, jak, jak teraz oglądasz. Nie musisz przeczytać tych wszystkich książek, które tam są. Bo ja tego nie miałem, ja tego nie, nie, nie czytałem i zacząłem. Mam wrażenie, że czasami po niektórych książkach mi jest ciężej robić ten biznes niż, niż jak zaczynałem bez książek. Tego, czy rozwój osobisty to bzdura? Nie. Czy rozwój osobisty podany, tak jak ci podawali, na dużych eventach, na e, po prostu, wiesz, pompkach motywacyjnych? Tak, to jest bzdura, bo motywacja, coś takiego jak motywacja zewnętrzna nie działa.
Nawet jakakolwiek najlepiej ułożona historia, którą byś tam usłyszał, ona cię zmotywuje przez pierwsze dwa, trzy, pięć dni. Później to już nic nie daje. Dlaczego? Bo motywacja musisz być wewnątrz, z, z wewnątrz musisz być zmotywowany. Sam musisz być wewnętrznie zmotywowany, żeby działać. Dlatego będą wzloty, upadki, górki, pagórki, tak? I tak dalej. Masa rzeczy w codziennym dniu, które musisz pokonać i to zewnętrzna motywacja ci nie rozwiąże. Ja o tym mówiłem lata. E, Na początku po prostu komentarze wyśmiewany, e, wiesz, hejtowany, jak to, kurczę, wszyscy tutaj latają, wszyscy motywacja, jesteś zwycięzcą, przyciągaj, prawo przyciągania, cuda i tak dalej. A ty mówisz zupełnie co innego, kompetencje, żmudna praca, e, nudna, codzienna. Tak, no. Biznes sieciowy to jest nudna, żmudna, codzienna robota. Wyszło szydło z worka przez ostatnie dwa lata, gdzie mm, rozmawiałem z wieloma osobami e, i też z rozwojowcami, powiedzmy, którzy przeszli, powiedzmy, na tą dobrą stronę mocy i mówią: Marcin, kurczę, my nie wiemy, co tu się dzieje. Dlaczego nikt w ogóle nie zajął jakiegokolwiek stanowiska w tym temacie? Tak, tak mówili o oświeceniu, tak mówili o rozwoju, tak mówili o tym, że chcą najlepiej dla ludzi, a nie stanęli w, po, po żadnej stronie z tą całą, wiesz, świrusologią. Przecież wiadomo, już dzisiaj na głównych nawet mediach, na głównych stronach mówią jasno, tak? Zrobili, zrobiono, odtajniono gdzieś tam badania firmy na P, która nam dostarczała cudowne eliksiry, tak? Że na czterdzieści sześć tysięcy podanych dawek, czterdzieści dwa tysiące to były nopy. dwa tysiące trzysta osób, które zmarły. I to było wiadomo przed podaniem na, na całą, na, na, powiedzmy na, na całą populację świata. I nikt nie zajął w tym, wiesz, z rozwojowców, z marketingu sieciowego. Ja też jestem bardzo zdziwiony. Nie znam osoby, może poza jedną, która gdzieś tam przemycała pewne rzeczy, a tak po prostu wszyscy spali. No to wtedy co, nie chciałeś dla ludzi dobrze? No przecież biznes sieciowy polega na tym, że chcesz, że budujesz sukces na sukcesie innych ludzi. To co, wtedy nie chciałeś dobrze? Chciałeś pozostawić, dobra, niech każdy myśli jak chce? No to nie ma tak. Tak? Albo jesteś po jednej stronie, albo, albo, albo wiesz, nie możesz być nijaki. Po prostu, nie? No i właśnie idzie ten, ten rozwój. I mm, wiele osób miało kryzys, tak, przez ostatnie dwa lata. No i między innymi dlatego pewnie ta spowiedź tego pana. Nie znam go osobiście. No sam o tym oczywiście mówi, że po prostu jest z tego środowiska, się wywodzi, wiele błędów popełnił. Mówię, obejrzyj sobie cały, cały odcinek.
To, co chcę Ci powiedzieć tym, tym nagraniem, tym odcinkiem, to to, że ważne jest, żebyś się rozwijał. Ważne jest, żebyś na przykład, tak jak ja, tak, na przykład teraz w biznesie, biznesowe dwie książki czytam na przykład w języku angielskim. No to czy ja się nie rozwijam? Rozwijam się, bo tak, czytam książki, które mi są przydatne w biznesie, a przy okazji jeszcze to czytam w innym języku, no to też poprawiam swoje umiejętności językowe. Czy to jest ciekawy samo, samorozwój, czy ja się rozwijam? Oczywiście. Czy ja sobie przeczytam jakieś, o tam, fałszywe pandemie, czy zaufanie, czyli waluta przyszłości, czy jak przeżyć koniec świata na przykład, tak? Czy ja się rozwinę? Oczywiście. Ale czy to mi jest potrzebne do tego, żeby wprowadzić kolejną osobę do biznesu, żeby zrobić kolejnego live'a, żeby wysłać kolejnego maila, żeby porozmawiać z drugą osobą? No nie. Rozumiesz? Jak idziesz do roboty, nie musisz się przygotowywać przez dwa trzy lata do tej pracy. Tylko masz iść i pierwszego dnia powiedzą ci, co masz robić. I to robisz. Czy będzie wymagało to wyjścia poza własną strefę komfortu? Czy będzie to wymagało, że będziesz musiał robić rzeczy, których nie umiałeś? Że będziesz musiał robić rzeczy trudne dla ciebie? Tak. W każdym aspekcie, w każdej dziedzinie tak jest. W każdej dziedzinie tak jest. Wiesz? Nawet Messi, który odchodził z Barcelony, który jest uważany za najlepszego albo jednego z najlepszych piłkarzy świata, tam grał w piłkę, kopał w piłkę w Barcelonie w taki sposób, poszedł do innego klubu i musiał się nauczyć kopać w piłkę inaczej. Oczywiście w cudzysłowie to mówię. Innych zachowań, inne są jego role. Inaczej funkcjonuje. Rozumiesz? Ale on się nie przygotowywał do tego przez dwadzieścia lat, żeby pójść do następnego klubu i grać inaczej. Zastał tą sytuację, która jest i po prostu się wkomponuje, wkomponowuje w nią. Czy się pozbiera, czy się poukłada, zobaczymy. Ale tak po prostu jest, całe życie tak nasze wygląda. Tak? Czyli nie musisz się pompować, nie musisz zmieniać swojego myślenia o sto osiemdziesiąt stopni, nie musisz zmieniać, wiesz, żony, męża. E, oczywiście później może stwierdzić, że, że, że warto, <laughs> tak? Może stwierdzić, że warto iść e, wcześniej spać e, e, i, i, i wcześniej wstawać. Może stwierdzić, że warto jeść lepiej, lepsze jakościowo jedzenie. Może stwierdzić, że warto się ruszać. Może stwierdzić, że warto, e, wiesz, mieć pewność siebie własną. Może stwierdzić, że warto mieć swoją pasję. Może stwierdzić, że warto mieć czas i pieniądze. Oczywiście, że tak. Ale na początku tego nie musisz ogarniać wszystkiego. Tak? Nie musisz po prostu być oświeconym bóstwem albo półbogiem.
Po prostu. Bo w każdej dziedzinie wchodzisz i learning by doing, tak? Czyli uczysz się poprzez działanie. Ja wiem o tym, że w szkole nam wywrócili łeb i wytłumaczyli nam, że najpierw trzeba dwadzieścia lat zrobić szkołę, żeby później iść pracować na taśmie. Ja to wiem. Ale to jest po prostu przestarzałe, rozumiesz? To jest po prostu coś, co już dawno się skończyło. I taki samorozwój ćpania dla ćpania, tak? Bo znam ludzi, którzy po prostu w swoim czasie by, byli po dwie, po dwa, trzy razy w ciągu miesiąca na eventach, z eventu na event, właściwie nie spali w domu, z eventu na event, z eventu na event, tak? dwanaście, dwadzieścia cztery eventy w ciągu roku. Tak jak powiedziałem, nie, są niektórzy dzisiaj tacy, co spłacają jeszcze eventy w ratach, na których byli ostatnio dwa lata temu. Czy to wniosło coś do ich rozwoju? Oczywiście. Co, co miesiąc o tym pamiętają. No. To tyle, jeśli masz pytania. Ja się bardzo cieszę, że to wychodzi teraz. Ja się bardzo cieszę, że coraz więcej osób po prostu mówi, jak jest. Tak? Ja pamiętam, jak ja wspominałem o tym siedem osiem lat temu, zawsze byłem sceptycznie nastawiony do tego, zawsze mówiłem, że to gówno daje. Zawsze mówiłem, że najpierw robić, później dopiero mm, cudować. Efekty, rezultaty, to jest klucz. Bo co z tego, że wiesz, że ja będę wstawał zawsze o szóstej rano, jak będę zajebiście niewyspany, cały dzień będę miał w plecy, non stop będę zamulony i po prostu, wiesz, nie będę efektywny w żaden sposób, ale, ale założyłem sobie, że będę wstawał o szóstej rano, tak? A się okazuje, jak zrobiono badania, że ci najbogatsi, ci najlepsi, oczywiście, e, oni wstają o odpowiedniej porze, ale wstają przede wszystkim wyspani. Czyli może się kładą wcześniej, ale to nie chodzi o to, żeby wstawać o piątej rano, jak idziesz spać o pierwszej. <laughs> Rozumiesz? I to też nie o to, i to też nie jest wyznacznikiem, bo znam ludzi, którzy spa-, śpią do dwunastej i dzisiaj zarabiają po sto do stu pięćdziesięciu tysięcy złotych w multilevel marketingu. Także to nie jest wyznacznik, rozumiesz? Nie musisz zmieniać sto osiemdziesiąt stopni e, siebie, ro-, e, wiesz, być ćpunem rozwojowym, po prostu e, nazbierać kursów, szkoleń, tego wszystkiego i, i, i wiesz, i wtedy dopiero powiedzieć, dobra, jestem pewny siebie, idę po swoje. Nie, robisz, robisz, robisz i po prostu to przychodzi. Dlatego fajnie, jest odkrywany temat, jest jakby rozwiewane są mity. Bardzo się cieszę. Oczywiście to będzie mniej, głos mniejszościowy, bo nadal Myślę, że są osoby, które będą chciały zarabiać na tych dużych eventach, na, pompo-, na pompce motywacyjnej i tak dalej, i tak dalej. Bankowo. Ale wracając do tematu, wejdź w linki poniżej, zobacz sobie, co tam jest. Najbliższe webinary też na żywo, w których mówimy konkretnie, co, co trzeba zrobić. Dlaczego? Bo idzie zajebista inflacja, ludzie będą oddawać swoje chałupy, mieszkania, e, e, samochody, tak? Idzie zajebista drożyzna na żarcie, może być przerwa w dostawie żarcia i tak dalej, i tak dalej. I e, ja Ci nie powiem rozwiązań na wszystkie te problemy, chociaż na większość już dzisiaj mam, ale wiesz co? Na dziewięćdziesiąt pięć procent problemów rozwiązaniem jest kapusta. I to nie warzywo, tylko pekunia. I musisz mieć coś dodatkowego, musisz mieć dodatkową, dodatkowe źródło dochodu. Zrozum to, człowieku. Nie ma innej opcji. Tak? Czyli to, co robiłeś do tej pory, fajnie, musisz tego robić jeszcze więcej, ale tam nie dostaniesz sto procent podwyżki i musisz zacząć robić cokolwiek innego, mieć maszynę, która będzie ci dodatkowo pompowała kapustę, bo tej kapusty będziesz musiał mieć full. Rozumiesz? Jeśli dzisiaj masz sto, sto tysięcy oszczędności, a dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi, którzy oglądają to nagranie, nie ma, to jesteś w bardzo ciężkiej sytuacji, bo sto tysięcy to po prostu, wiesz, nie wiem, czy na miesiąc wystarczy. Niedługo. Jak przypieprzy ostro. I zapisz sobie tą datę, to jest siedemnastego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego i później wspomnimy, czy tak było, czy nie. Ja mam nadzieję, że nie, ale wiesz co? Przezorny zawsze ubezpieczony. Także linki poniżej i daj znać w komentarzu, jakie są jeszcze inne problemy, wyzwania, które chciałbyś poruszyć w takich nagraniach i będziemy po prostu o tym mówić. Trzymaj się, pozdrawiam, cześć, cześć.